Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku Subnautiki na moim kanale. Znowu mam niewesołe wieści. <laughs> Chyba będę musiał przestać grać w wersję eksperymentalną, bo to się robi już troszkę irytujące. Po raz kolejny autorzy wprowadzili update, który bardzo mocno zmodyfikował rozgrywkę, a co za tym idzie, przestały działać po prostu znowu stare save'y. Znaczy, działać działają, ale pojawia się komunikat, że już są przestarzałe i że przez to nie powinno się na nich grać, bo nie będziemy mieli nowych funkcji i rozwiązań, zwłaszcza w generatorze terenu, który został troszkę zmodyfikowany i poprawiony. I przez to w zasadzie za każdym razem coś jakby tutaj mi gadało. Dobra. W każdym razie tak jakby wygląda na to, że co chwilę jest ten reset robiony i bardzo ciężko się cokolwiek tutaj robi, bo co chwilę pojawia się <laughs> komunikat, że muszę resetować mapę, już pomijając te wszystkie błędy, które tutaj są w potężnych ilościach po prostu. Pomyślałem, że zmienimy formę serii z wersji takiej survivalowej, powiedzmy, na wersję skupioną na omawianiu nowości i ciekawostek związanych z tą grą. Bo chyba tak będzie najlepiej, przynajmniej dopóki nie pojawi się jakaś modyfikacja, która pozwoli grać na tyle trwale i długo, że nie będę musiał co chwilę resetować gry, że tak to ujmę. Bo to troszkę jest jednak irytujące. Wiem, że... No, otwieraj się. Dobra. Jesteśmy w trybie kreatywnym, dlatego od razu wszystkie te funkcje już widzicie, jak widzicie, wszystko to jest od razu dostępne. I mogę sobie od razu tutaj zespawnować wszystkie pojazdy i nie ma z tym żadnego problemu. Także szybko to pomyślałem, że coś takiego zrobimy. No, szybciutko. Pyk, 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 pyk i jest. Dobra. I jeszcze dużego chcemy. Dobra. Pewnie znowu się zaczepi o łódź podwodną, o kapsułę ratunkową. A nie, nawet nie. Dobra. I pokażę wam parę nowości, które ostatnio się pojawiły w grze. Otóż teraz mamy parę nowych bloków takich dekoracyjnych i funkcyjnych. Jak widzicie, tutaj się troszkę pozmieniało i mamy teraz biurko i krzesełko. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż będziemy mogli to postawić i zobaczyć, jak to działa. Tak, gra jak zawsze przycina w momencie wybrania jakiegoś obiektu po raz pierwszy od uruchomienia. Także trzeba się z tym zawsze liczyć. Dlaczego tu się to pojawiło? Ok. Zacznijmy od zwykłej, klasycznej podstawy, bo to jest najbardziej taki podstawowy blok, który wymaga ten fundament, czy jak to się nazywa? Foundation, tak, fundament. Podstawowy blok, który musi być postawiony, żeby można było zrobić cokolwiek innego. O, dobrze wiedzieć.
Postawmy sobie tutaj szklany korytarz. Trochę płytko tu jest, wiecie? Tu postawimy to trochę do góry, trochę wyżej. A taki dzisiaj odcinek zrobimy <laughs> bardziej dekoracyjny. Budujemy z Markiem znowu. Okej. Jeszcze raz, jak myślicie? No, w sam raz. Chodzi o to, żeby... O, nawet da się tutaj wejść na górę, super. <laughs> O, rany. Powiem wam, że ta gra, mimo że ciągle trzeba uruchamiać od nowa i ciągle grać od zera, nie przeszkadza mi to zupełnie. To jest tak przyjemne. Przyjemna rozgrywka. O. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Dobra. Też da się wejść. To, że się da wejść na górę, to bardzo dobrze, ponieważ możemy sobie tutaj ustawić na przykład to. Swoją drogą, po tak długim czasie mogliby już sprawić, żeby ten reaktor jądrowy miał jakąś normalną teksturę, bo wygląda to trochę głupio. Dobra, otwórzmy go i wrzućmy uranu. A, od razu przyjemnie mruczy. Dobra, zróbmy wejście. Tak. I zróbmy drugie wejście na dole. A ja dla was przygotowałem w ogóle taką wielką bazę nową i z przepięknie udekorowaną. Naprawdę spędziłem chyba z półtorej godziny na to, żeby ją ładnie zbudować, żeby to wszystko wyglądało interesująco, ciekawie. Miło rozmieszczone, żeby były pomieszczenia, żeby były fajne jakieś ciekawostki zawarte, żeby pokazać możliwie wszystkie ciekawe rzeczy, jakie są w tej grze do zaoferowania. Uruchamiam dzisiaj grę, bo to wczoraj sobie przygotowałem. Uruchomiłem sobie dzisiaj grę, chcę nagrać nowy odcinek, patrzę, a to dupa. <laughs> Także nie fajnie, naprawdę nie fajnie autorzy, że takie rzeczy robicie. Tu się da jeszcze wyżej? Nie. Dobra, to jesteśmy już na najwyższym piętrze. I teraz zobaczmy, co my tu mamy do wyboru. To jest ten Filtration Machine, to nam się teraz nie przyda, to już znamy bardzo dobrze. Mamy ten punkt obserwacyjny, ale jego chyba da się tylko z zewnątrz zaczepić. Chyba się nie da w środku będąc podłączyć. Zobaczmy. Tak, tylko z zewnątrz. Okej. No, wracaj, wracaj, wracaj. I wcześniej tutaj była ławka. Widzę, że nadal jest ta ławka. Tutaj się jej nie da wstawić. A nie, da się wstawić ławkę, zobaczcie, to ciekawe. Przepraszam, że tak robię taki odcinek na spontonie zupełnie niemalże, ale dosłownie miałem wszystko przygotowane wcześniej, wyszedł update i już <laughs> myślałem, że będę wiedział, co mam nagrywać, a okazuje się, że mam niespodziankę jak zawsze. No ale jak to niemalże staje się sentencją przewodnią mojego programu, mojego kanału. Tak to jest, jak się gra w niedokończone gry. <laughs> Trzeba się liczyć z tym, że w każdej chwili może się pojawić update, który wszystko wyłączy. Dobra, zobaczmy. Miscellaneous, to dziwne słowo właśnie się tak czyta. Miscellaneous. Zawiera, widzę, że biurko i krzesełko. Zobaczmy. Da się tutaj wstawić? Da się.
Ale czad. Ciekaw jestem, czy to kiedyś będzie można obsługiwać. Można tylko na razie to construct. A zobaczmy. Nie. Nic się nie da na razie zmienić. No, podniosła muzyka się włączyła akurat w momencie, kiedy chciałem, kiedy postawiłem. Dobra. Krzesełko też na razie jest nieinteraktywne, wyłącznie, wyłącznie dekoracyjne. No ale zawsze coś, można udawać przynajmniej, <laughs> że się stoi, że się siedzi przy tym biurku. <laughs> Fajnie to wygląda, naprawdę zaczyna to nabierać wyglądu niesamowitego. Coraz, coraz bardziej ta gra się staje coraz pełniejsza. Z ciekawych bloków mamy jeszcze coś, co się nazywa Specimen Analyzer. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest taki rodzaj czegoś na jeden item w środku. Zobaczmy. Jeśli bym sobie zespawnował... Zobaczmy, konsola jest włączona, jest. Dobra. Item, nie wiem, P I P. Dobra. Mam go w plecaku, czy nie? Tak jest. Dobra. I przerzućmy tego Pipera tutaj. Widzicie, pojawił się. Tak jakby tu można było coś analizować. Access Specimen Analyzer. Tak jakbyśmy mogli jakieś... Patrzcie, tu piasek jest, czyli tak jakby można było tu włożyć jakąś próbkę, na przykład rybkę. I ta rybka mogłaby sobie tutaj pływać i w tym czasie byłaby badana na przykład tą maszyną. Zobaczcie, ewidentnie tu jest jakiś rodzaj kamery, czy stereoskopowej jeszcze do tego, czyli to by się mogło obracać dookoła i podnosić góra-dół i analizować to, cokolwiek tam w środku włożymy. Ciekaw jestem, czy to może ma na przykład na celu działać na podobnej zasadzie co nasz skaner. Ten skaner, który się pojawił zresztą też niedawno w update'cie, w którym zaczynałem kręcić. O, ten skaner. Czy to jest coś w tym stylu? Trudno powiedzieć. Zobaczymy. Tak, jak zwykle się blokuje. O, można ławkę zeskanować. <gasps> O kurde, patrzcie, ja siedzę na ławce. A, <laughs> nie wiedziałem, że się da siedzieć na ławce. Jak ja mam chudziutkie nóżki. To takie niemęskie. <laughs> Ale że można... O, i Ej, ja chciałem to zeskanować. Zobaczmy. Patrzcie, można zeskanować ławkę. To dopiero ciekawostka. <laughs> Nie zdziwię się, jeśli się okaże, że w kolejnych update'ach... Okej, mamy wpis w tym. Technical, zobaczmy, equipment. Tylko ten tutaj Emergency Vessel Overview. Survive Checklist. Nie ma ławki. Ciekawe. Nie zdziwię się, jeśli się okaże, że w kolejnych update'ach na przykład wprowadzą coś takiego, że żeby odblokować tą ławkę, odblokować ten Specimen Analyzer, krzesełko. O, patrzcie, krzesełko też da się zeskanować. Albo biurko. Okaże się, że trzeba będzie znaleźć we wraku statku, we wraku Aurory, których ostatnio się bardzo dużo przecież tutaj pojawiło. Będzie trzeba odnaleźć na przykład ten. No i się taka podniosła muzyka zrobiła. Będzie trzeba odnaleźć te meble, żeby można było je potem w swojej bazie zbudować. Powiem wam, że aż nie mogę się bardzo doczekać, kiedy to się wszystko pojawi i kiedy to zacznie działać, bo naprawdę tak fajnie się zaczyna tutaj robić w tej grze. Takie ciekawe rzeczy się robią. Szkoda, że tego wszystkiego jeszcze nie ma w trybie survivalowym, bo naprawdę fajnym by to było wszystko rozwiązaniem. Z innych ciekawych rzeczy pojawiła się coś takiego jak Floodlight. To w poprzednim odcinku już ją znalazłem, ale jeszcze nie zdążyłem się nią pobawić. Zobaczcie, to wygląda w ten sposób. I to jest po prostu taki bardzo potężny reflektor, którym możemy sobie podświetlić lampę, stację naszą, naszą bazę, nazwijmy to w ten sposób. Jeszcze z ciekawych bloków, zobaczmy, czy ja mógłbym coś takiego zrobić. Zmieści się, dobra. Ale to za bardzo nachodzi tutaj. Nie, to wiem. Zrobimy szklany korytarz w ten sposób. Potem korytarz szklany prosty. A! Ha! Normalnie architekt ze mnie. <laughs> Idealnie. I teraz możemy postawić sobie coś, appliances, czyli urządzenia, spotlight. Spotlight to jest taki rodzaj lampy, która sobie świeci. Obraca się po prostu i świeci. Na razie nie można nic więcej z nią zrobić. Liczyłem na to, że może ona będzie na przykład oświetlać to, co wybierzemy, że będzie można ją jakoś obrócić, ale póki co ona jest w pełni automatyczna i po prostu świeci byle gdzie. Ma jakiś tam zakres kątowy obrotu, także ma znaczenie, pod jakim kątem ją budujemy, tak jak przy tamtym reflektorze, ale poza tym bez znaczenia to jest. Tak, na razie chyba bardziej dekoracyjna ciekawostka. Tutaj widzę, że żadne nowe źródło zasilania się nie pojawiło. Nadal ten Communications Relay nie działa jako tako, ale można go poklikać już. Zobaczcie. Jak go przyczepimy na przykład tutaj. Tak, nie, chcę go na krawędzi. Dobra, tutaj wrzućmy. O, słyszycie?
I to tyle. Odzywa się, jak się w niego kliknie, mówi playing message, one minute, coś tam, coś tam i koniec. O. Także kolejna ciekawostka. Słyszałem, że jeden z tych wraków, poza tym, który pokazywałem poprzednio, ten w biomie, albo biomie pływających wysp, albo podwodnych wysp, albo tam w tym biomie trawiastym, stał się fizycznym obiektem i można do niego wpłynąć, ale nie wiem, na ile to jest prawda i na ile to działa. Tak więc będę musiał się zaraz przepłynąć tam i zobaczymy. Także póki co chcę wyposażyć naszego Seamotha w... Ło. Chcę wyposażyć Seamotha w ulepszenia. Także zamontujemy mu tutaj ten cały zestaw tego wszystkiego, co mieliśmy poprzednio. I wyruszymy do wraków. Zobaczę, czy coś tam się zmieniło, bo podobno się zmieniło. <laughs> Także zaraz wracam. Okej. Wygląda na to, że znalazłem wrak, a właściwie miejsce, gdzie on powinien być. <laughs> Bo po wraku nie ma ani śladu po prostu. Został za to w powietrzu kwiatek jakiś, którego ruszyć się nie da w żaden sposób. <laughs> Zobaczmy, może nie wiem, czy pamiętam komendę. Item k. Okej. I zobaczmy. <laughs> Nie, nie da się. <laughs> Ale za to mamy plakat. Trochę to dziwne, bo patrzcie, to wygląda tak, jakby ten wrak miał tutaj leżeć, ale gra zapomniała go dodać. Ja wiem, dlaczego go nie ma. No przecież my jesteśmy w trybie kreatywnym, a wraki pojawiają się dopiero po wybuchu Aurory. Czyli dopóki nie przełączę się w tryb survivalowy i nie uruchomię trybu i nie poczekam, aż Aurora wybuchnie, to wraki się nie pojawią. No, cenna informacja jest. Dobra, to muszę wrócić do bazy i przełączyć się w tryb kreatywny, z trybu kreatywnego w survivalowy. To się akurat łatwo robi, po prostu się wpisuje survival. Tak jest. I czekamy po prostu, aż Aurora walnie. To ja sobie oznaczę to miejsce, żebym nie musiał go znowu szukać. Ojej, tak. Tak jest. Oznaczę sobie to miejsce nadajnikiem i popłynę po prostu do bazy i wrócę tutaj, jak już będę miał pewność, że wrak się powinien pojawić. Dobra. No, to już jestem. Długo się musiałem naczekać, zanim Aurora w końcu zdecydowała się wybuchnąć. No i ostatecznie nie wybuchła. <laughs> Musiałem ją sprowokować do tego odpowiednią komendą. Jak się okazuje, jest taka komenda dostępna do użycia, nazywa się Explode Ship.
Dobra. O, przypomniałem sobie, że nie zrobiłem laser cuttera. O, patrzcie. Ha! Wygląda na to, że te wszystkie przedmioty będą zablokowane i tak jak przewidywałem, będziemy musieli je zeskanować, żeby można było je użyć. To ciekawe. Wygląda na to, że ta gra będzie miała bardzo podobną fabułę do tego, co możecie kojarzyć już z gry Firewatch, czyli będzie gracz prowadzony za rękę za pomocą różnych audiologów, nagrań, rozmów z innymi postaciami, które mogą się tutaj pojawiać. Z tego, co już widziałem na oficjalnym subreddicie tej gry, pojawi się, już jest model stworzony tej dziewczyny, którą tutaj widać. Oj, nie mam latarki. Dobra. <laughs> Zaraz zobaczmy. Item, flash, league. Okej, jest latarka. I ta dziewczyna pojawi się, podobno ma się pojawić w fabule. Jej kombinezon już jest wymodelowany i widziałem już go na screenach. Zobaczmy. Item, laser, cutter. Zobaczmy. A, udało się. Ha. Bałem się, że nie trafię z komendą. Zobaczmy. O nie, trochę będę musiał tutaj popracować przy tym. Choć idzie dużo szybciej niż się spodziewałem. Może to dlatego, że to jest tryb kreatywny. Jak widzicie, te komendy w trybie kreatywnym bardzo przyspieszają pracę <laughs> i dużo łatwiej i dużo szybciej się to robi. Z tego, co widziałem, to są nawet komendy, które pozwalają teleportować się pomiędzy różnymi ciekawymi punktami, więc <laughs> zawsze można się jeszcze w ten sposób ratować. Choć jeszcze nie próbowałem ich. To jest ciekawe, że gra jeszcze nawet nie jest, nie wiem, w 1/3 chyba nawet nie jest jeszcze gotowa, a jest już tak dokładnie zbadana przez wszystkich graczy i zobaczcie, zanim wyjdzie tryb survivalowy, rzeczywiście tryb taki dla tych, którzy chcą przejść tryb fabularny, nie survivalowy, co ja gadam, to w zasadzie już cały teren tej gry, tego świata będzie już doskonale wszystkim znany. Już nie będzie niespodzianką to, co ta gra będzie miała do zaoferowania w przyszłości. Aż mi jest żal, że po prostu w tym <laughs> momencie będziemy mogli to wszystko sobie odblokować. Zobaczcie, ten reflektor będzie trzeba też zeskanować, żeby można było go odblokować, ale to już wiemy z poprzedniego odcinka. I tak samo jest tutaj też ten fragment generatora słodkiej wody z od tego filtration fragment, czyli to będzie... Ale trzeba dwa takie znaleźć teraz. Zobaczcie, dwa są. A to ciekawe. Wcześniej wystarczył jeden. To jest bardzo ważna informacja. Czyli gdzieś w którymś z drugim z pozostałych wraków musi być możliwość przeanalizowania drugiego fragmentu takiego tej maszyny filtrującej.
Ej. Uważajcie, jak klikacie prawym, bo wtedy niedorzecznie szybko pływa ten Sea Glide. <laughs> No dobra, to popłynę teraz do tego drugiego wraku, który jest gdzieś tutaj na północ, w tym biomie zatopionych wysp. I myślę, że zobaczymy, może już będzie to fizyczny obiekt, do którego będzie się dało wpłynąć. Tak samo, o właśnie, tu jest przecież Kush Zone, gdzie jest jeszcze jeden taki wrak jak ten, tylko że przewrócony. To myślę, że do niego szybciej uda mi się dotrzeć, jest bardziej po drodze. On był gdzieś w tą stronę, bardziej w stronę Aurory. Zobaczmy. Może uda mi się bez cięcia jakoś w miarę szybko dotrzeć, to wtedy nie będę ciął, a jeśli coś, to po prostu wytnę ten najmniejszy fragment, chociaż o, tu jest ten przesmyk charakterystyczny między dwoma częściami biomu grzybów, także tutaj będzie dalej ten Kush Zone się zaraz tutaj zacznie. To jest bardzo charakterystyczne miejsce właśnie, łatwo tutaj dotrzeć, ale mi gra przecina przez to, że takie doczytki się robią. Gdzieś ten Kush Zone powinien się zaraz... O, już się zaczął i jest przewrócony wrak, patrzcie, jak trafiłem. <laughs> Widzicie, to jest właśnie to, o czym mówiłem, że za każdym razem, gdy uruchamiamy tą grę, teren jest na nowo generowany dynamicznie, ale kluczowe punkty zawsze są w tych samych miejscach. Dobra. Czyżby teraz można było tutaj się dostać do środka? Wcześniej w sumie też można było się dostać, ale nic ciekawego za bardzo nie było. Tutaj jakieś fragmenty widzę. To jest ten sam wrak, tak jak już wam wcześniej wspominałem, ten sam wrak, co przed chwilą zwiedziliśmy, z tą różnicą, że on jest przekręcony na bok. I troszkę jest zmieniony układ pomieszczeń w środku, żeby nie było za łatwo. To chyba jest jedyne wejście, jak mnie pamięć nie myli, nie? Zobaczmy. Hop. Tak, da się wpłynąć. Tutaj kolejny reflektor do zbadania. Kolejna ława do zbadania. I kolejne doniczki do zbadania. Tu wyjścia chyba nie ma, nie? Nie ma. Dobra. Weźmiemy latarkę, może coś się jeszcze tutaj dopatrzy. Nie, tu chyba nic nie ma. To chyba trzeba jednak szybem wentylacyjnym popłynąć. A, powiem wam, że ta eksploracja tych wraków jest naprawdę fajna. To był genialny pomysł ze strony autorów, że coś takiego dodano. Hop, hop. O, patrzcie, doniczka jest tutaj. Czyli tutaj będziemy mieli doniczkę do zasiania roślinności w niej. I będziemy mogli znalezione na wyspie, pływającej wyspie, będziemy mogli znaleźć roślinki, które będzie można w niej zasadzić. Ciekaw jestem, czy one będą potem jadalne na przykład. Wygląda na to, że w każdym z tych wraków będzie jakiś ekstra przedmiot, który będzie w jakiś sposób ułatwiał nam grę.
Nie, tego nie można zeskanować. <laughs> Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Nie chcę za bardzo przedłużać, bo w sumie niewiele jest do pokazania tym razem też. Powiedzcie, czy taka forma odcinków Wam się podoba, w sensie odcinków, w których będę prezentować te najważniejsze zmiany, jakie się pojawiają w grze. Bo myślę, że to jest dosyć ciekawe, żeby być na bieżąco z tym, co autorzy dodają, ale z drugiej strony też ma to tą wadę, że będę spoilerował Wam dosłownie po prostu, gdzie co jest. Jeśli któregoś dnia ktoś z Was będzie chciał sobie sam pograć, to będzie już wszystko wiedział. No, w każdym razie ja bardzo chętnie jeszcze pogram trochę tą grę, ale nie mam ochoty już po prostu po raz kolejny zaczynać wszystkiego od nowa, bo to już jest trochę nudne. O ile w tych dużych tytułach typu Seven Daysy czy Space'ach tam nie pojawiają się tak często aktualizacje, które zmuszają gracza do zaczynania wszystkiego od nowa i nie ma tam takiego problemu. Tutaj taka aktualizacja, zwłaszcza w tym trybie eksperymentalnym, jest dosłownie co chwilę i bywa to po prostu męczące na pewnych etapach. Także oczywiście myślę, że takie rozwiązanie z tymi nowościami, z tymi update'ami o nowościach byłoby bardzo interesujące. Piszcie, co myślicie o tym. <laughs> Ja w takim razie już kończę i dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.